Czy chłodzisz wszystkie swoje jedzenie, bo myślisz, że dzięki temu wszystko jest bezpieczne i świeże? Może być Pani zaskoczona, gdy dowie się, że niektóre produkty stają się toksyczne, gdy trzyma się je w lodówce. Urolodzy, dietetycy i neurolodzy ostrzegają, że kilka codziennych produktów, gdy są schłodzone, może uwalniać związki powiązane z rakiem, demencją i poważnymi uszkodzeniami układu trawiennego. W tym filmie odkryjemy pięć popularnych produktów, których nigdy nie powinno się trzymać w lodówce. I Pani zrozumie dokładnie dlaczego. To produkty, które większość ludzi przechowuje w niewłaściwy sposób, nie zdając sobie sprawy z ukrytego zagrożenia. Gdy chłodzi się je w lodówce, ich struktura chemiczna się zmienia. Wytwarzają szkodliwe toksyny lub uruchamiają procesy, które niszczą ważne składniki odżywcze, których potrzebuje Pani mózg i ciało. Zostańcie z nami do końca, bo ostatni produkt na tej liście to coś, co niemal każde gospodarstwo domowe chłodzi, a jednak został naukowo powiązany z zapaleniem mózgu i utratą pamięci w czasie. Rozumiejąc, jak bezpiecznie przechowywać jedzenie, nie tylko ochroni Pani swoje zdrowie, ale także zachowa składniki odżywcze, które sprawiają, że ciało jest silne, umysł ostry, a energia wysoka. Teraz zacznijmy. Numer jeden. Ziemniaki. Większość ludzi przechowuje ziemniaki w lodówce, myśląc, że dzięki temu zachowają świeżość na dłużej. Ale według specjalistów od bezpieczeństwa żywności i ekspertów od żywienia, zimna temperatura może wywołać niebezpieczną reakcję chemiczną wewnątrz ziemniaka. Ta reakcja zamienia naturalną skrobię w cukier. Gdy te cukry są później wystawione na wysoką temperaturę podczas gotowania, czy to smażenia, pieczenia czy grillowania, łączą się z aminokwasami i tworzą akryloamid. To związek powiązany z rakiem i uszkodzeniem nerwów. Akryloamid nie ma zapachu ani smaku, który ostrzegałby nas. Nie można go wykryć, a jednak cicho gromadzi się w organizmie z czasem. Naukowcy odkryli, że częste narażenie, szczególnie u starszych osób, zwiększa ryzyko pogorszenia funkcji poznawczych. Może nawet przyczynić się do demencji poprzez uszkadzanie komórek nerwowych w mózgu. To oznacza, że coś tak prostego jak przechowywanie ziemniaków w niewłaściwy sposób może powoli szkodzić ciału w sposób, którego nie zauważa się przez lata. Ziemniaki wolą chłodne, ciemne i suche miejsce, nie zimne.
Idealne miejsce do przechowywania to spiżarnia, półka w piwnicy lub papierowa torba w szafce z dala od światła słonecznego. Temperatura powinna być umiarkowana, nie mroźna. Gdy ziemniaki są przechowywane prawidłowo, pozostają twarde i bogate w składniki odżywcze, bez wytwarzania szkodliwych cukrów, które powodują problemy później. Kolejny problem z ziemniakami w lodówce to sposób, w jaki wpływają na trawienie. Gdy skrobia zmienia się w cukier, zmienia to sposób, w jaki ciało ją rozkłada. Prowadzi to do skoków poziomu cukru we krwi, co jest szczególnie niebezpieczne dla osób z cukrzycą lub opornością na insulinę. Trzymając je poza lodówką, chroni Pani nie tylko mózg, ale także zdrowie krwi i równowagę energii. Jeśli ziemniaki już wypuściły kiełki lub mają zielone plamy, to kolejna czerwona flaga. Te oznaczają obecność solaniny, toksycznego związku, który może powodować nudności, a w poważnych przypadkach objawy neurologiczne. Lodówka przyspiesza ten proces, stresując ziemniaka. Więc zawsze sprawdzaj regularnie swoje ziemniaki. Usuń te, które są miękkie lub zielone i kupuj je w mniejszych ilościach, aby zapewnić świeżość. Prosta zmiana, przechowywanie ziemniaków w ciemnej szafce zamiast w lodówce może drastycznie zmniejszyć narażenie na substancje rakotwórcze. Pomaga ciału działać sprawniej. Pomyśl o tym jako o cichym akcie dbania o siebie. Coś tak małego, a tak potężnego w utrzymywaniu zdrowia i witalności przy każdym posiłku. Numer dwa. Cebula. Wiele osób wrzuca cebulę prosto do lodówki, wierząc, że zimno sprawi, że zachowa się dłużej. Ale przechowywanie cebuli w ten sposób może faktycznie sprawić, że stanie się toksyczna z czasem. Cebula naturalnie wchłania wilgoć i bakterie z powietrza, a gdy leży w wilgotnym środowisku lodówki, zaczyna szybciej się rozkładać. Ten proces tworzy związki siarki, które nie tylko zmieniają smak, ale mogą podrażniać żołądek. Według ostatnich badań mogą przyczynić się do przewlekłego stanu zapalnego w organizmie, jednej z głównych przyczyn wielu chorób, w tym raka i demencji. Gdy cebula wchłania nadmiar wilgoci, jej tekstura staje się miękka i wodnista. Gdy warstwy zaczynają gnić, wytwarza zarodniki pleśni i szkodliwe mikroorganizmy, które łatwo mogą pozostać niezauważone. Te związki nie tylko psują cebulę, uwalniają gazy, które mogą zanieczyścić inne pobliskie jedzenie. Dlatego jedna cebula przechowywana niewłaściwie może wpłynąć na wszystko inne w lodówce.
Zimna temperatura niszczy również naturalne przeciwutleniacze znajdujące się w cebuli, szczególnie kwercetynę, która pomaga chronić mózg przed stresem oksydacyjnym i wspiera pamięć. Gdy jest chłodzona, ściany komórkowe cebuli się rozpadają. Powoduje to utlenianie składników odżywczych i utratę ich mocy. Krótko mówiąc, chłodzenie nie tylko psuje smak i świeżość cebuli, ale także pozbawia ją tych samych związków, które pomagają walczyć z chorobą i starzeniem. Najlepszym sposobem przechowywania cebuli jest chłodne, suche miejsce z dobrą cyrkulacją powietrza. Siatka, papierowa torba lub nawet wiklinowy koszyk pozwala im oddychać i pozostać świeżymi przez tygodnie. Trzymaj je z dala od bezpośredniego światła słonecznego i od ziemniaków, ponieważ gazy emitowane przez ziemniaki przyspieszają psucie się cebuli. Jeśli już pokroiła Pani cebulę i chce zachować resztę, owińcie ją szczelnie w suchy papierowy ręcznik. Umieść w zamkniętym pojemniku i przechowuj w lodówce tylko przez dzień lub dwa. Dłużej ryzykujesz rozwój bakterii. Warto zauważyć, że cebule, które były chłodzone zbyt długo, wydają silny zapach jeszcze zanim się zepsują. Ten zapach to ostrzeżenie. To znak, że równowaga chemiczna cebuli się zmienia i że nie jest już bezpieczna ani pożywna. Pani mózg i ciało polegają na przeciwutleniaczach, aby walczyć z zapaleniem i degeneracją. Utrzymywanie cebuli świeżej i wolnej od chemikaliów to prosty, ale potężny sposób ochrony zdrowia. Pamiętaj, świeża cebula nie tylko sprawia, że posiłki smakują lepiej. Utrzymuje umysł ostrzejszym i układ odpornościowy silniejszym. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, proszę napisz w komentarzu numer dwa, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, abyś nie przegapił żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Pomidory. Pomidory to kolejny produkt, którego nigdy nie powinno się przechowywać w lodówce, a jednak niemal każde gospodarstwo popełnia ten błąd. W chwili, gdy pomidor jest schłodzony, enzymy, które nadają mu smak i aromat, zaczynają się rozkładać. Co gorsza, zimna temperatura niszczy przeciwutleniacze, które chronią ciało przed zapaleniem i chorobą. Wśród tych przeciwutleniaczy jest likopen, jeden z najpotężniejszych związków znanych z redukcji ryzyka choroby serca, raka, a nawet związanego z wiekiem pogorszenia mózgu. Gdy struktura pomidora zostaje uszkodzona przez zimno, uwalnia wodę i traci jędrność. Błony komórkowe pękają, powodując, że miąższ staje się miękki i matowy.
Możesz zauważyć, że pomidory z lodówki smakują mdło lub kwaśno. To nie jest tylko słaby smak, to degradacja chemiczna. Według badań z zakresu nauki o żywności, przechowywanie pomidorów poniżej dziesięciu stopni Celsjusza przez więcej niż dwa dni może zmniejszyć ich poziom przeciwutleniaczy o połowę. Dla seniorów oznacza to, że traci pani ważne składniki odżywcze, które pomagają utrzymać funkcje poznawcze i bronić ciało przed stresem oksydacyjnym. To jest bezpośrednio powiązane z demencją i rakiem. Kolejne ryzyko pochodzi od bakterii. Lodówki są często wypełnione kondensacją i mikrowilgocią, szczególnie w pobliżu szuflad na warzywa. Gdy pomidory wchłaniają tę wilgoć przez swoją delikatną skórkę, staje się to siedliskiem bakterii takich jak listeria, która może powodować poważne infekcje u starszych osób o słabszym układzie odpornościowym. Możesz nie wyczuć ani nie zobaczyć zanieczyszczenia, ale nawet niewielka ilość bakterii może szkodzić organizmowi z czasem. Pomidory rozwijają się w umiarkowanych temperaturach. Przechowuj je w temperaturze pokojowej, szypułką do góry, na blacie lub w papierowej torbie z dala od bezpośredniego światła słonecznego. Jeśli zaczynają dojrzewać zbyt szybko, trzymaj je w chłodnym, niezimnym miejscu. To pozwala im pozostać smacznym przy zachowaniu składników odżywczych. Po pokrojeniu pomidora możesz przechowywać go krótko w zamkniętym szklanym pojemniku przez dzień, ale powinien być spożyty jak najszybciej. Pomidory są jednym z najlepszych darów natury dla zdrowia serca i mózgu, a jednak chłodzenie niszczy ich naturalną moc leczenia. Smak, który znika, to nie tylko gust. To utrata naturalnych związków, które chronią pamięć, skórę i układ odpornościowy. Za każdym razem, gdy pozwala Pani pomidorowi dojrzewać naturalnie na blacie, daje Pani ciału pełną korzyść jego witamin, minerałów i przeciwutleniaczy, tak jak natura zamierzyła. Gdy naukowcy mówią o żywej żywności, mają na myśli jedzenie, które nadal oddycha, dojrzewa i odżywia. Pomidory są dokładnie tym. Trzymanie ich poza lodówką nie tylko zachowuje ich smak, ale także zachowuje zdrowie i długowieczność. Pani mózg i ciało podziękują za każdym razem, gdy zje Pani jeden świeży i pełen życia, a nie zimny i pozbawiony składników odżywczych. Numer cztery. Czosnek. Czosnek jest często chwalony za swoją zdolność do wzmacniania układu odpornościowego, obniżania ciśnienia krwi i ochrony serca. Ale to, czego wiele osób nie zdaje sobie sprawy, to to, że chłodzenie czosnku całkowicie zmienia jego skład chemiczny.
Zamienia jeden z najpotężniejszych leków natury w potencjalne źródło toksyn. Gdy czosnek jest wystawiony na zimne, wilgotne powietrze przez długi czas, zaczyna kiełkować i rozwijać zielony rdzeń. Ten proces kiełkowania wywołuje tworzenie związków siarki, które mogą podrażniać układ trawienny, a gdy są gotowane, mogą tworzyć szkodliwe produkty uboczne związane ze stresem oksydacyjnym w organizmie. Zimna temperatura również zakłóca zdolność czosnku do wytwarzania alicyny, naturalnego związku odpowiedzialnego za jego właściwości antybakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwnowotworowe. Po schłodzeniu enzymy czosnku stają się nieaktywne. Oznacza to, że nawet jeśli wygląda świeżo, jest odżywczo słabszy. Możesz zauważyć, że czosnek z lodówki smakuje ostrzej lub bardziej gorzko. Ta gorycz jest oznaką rozpadu chemicznego. Z czasem jedzenie czosnku w tym stanie może przyczynić się do przewlekłego zapalenia, które jest jedną z kluczowych dróg prowadzących zarówno do raka, jak i demencji. Kolejnym problemem jest pleśń. Ząbki czosnku przechowywane w lodówce są bardzo podatne na wchłanianie nadmiaru wilgoci. To wilgotne środowisko sprzyja rozwojowi bakterii Clostridium botulinum, tej samej bakterii odpowiedzialnej za botulizm, potencjalnie śmiertelną chorobę. Nawet jeśli czosnek wygląda dobrze, niewidoczne zarodniki mogą się nadal tworzyć, a po spożyciu uwalniają toksyny, które atakują układ nerwowy. Dla starszych osób, szczególnie tych o słabszym układzie odpornościowym, to ryzyko może być znacznie poważniejsze. Więc jak powinno się prawidłowo przechowywać czosnek? Trzymaj go w chłodnym, suchym i wentylowanym miejscu, takim jak wiszący koszyk lub otwarta miska na blacie. Unikaj plastikowych toreb lub zamkniętych pojemników, które zatrzymują wilgoć. Czosnek musi oddychać. Gdy jest przechowywany prawidłowo, całe główki mogą wytrzymać tygodnie, czasem nawet miesiące, zachowując zarówno smak, jak i właściwości ochronne dla zdrowia. Jeśli już obrała pani lub pokroiła czosnek, może go przechowywać w szczelnie zamkniętym szklanym słoiku z cienką warstwą oliwy z oliwek w lodówce, ale tylko przez kilka dni. Olej zapobiega kontaktowi z powietrzem, ale ważne jest, aby użyć go szybko, aby uniknąć rozwoju bakterii. Moc czosnku tkwi w jego czystości, naturalnych olejkach, enzymach i przeciwutleniaczach pracujących razem. Chłodzenie zakłóca tę harmonię, odbierając to, co czyni go leczniczym w pierwszej kolejności. Pomyśl o czosnku jako o żywej medycynie. Rozwija się w temperaturze pokojowej, nie w chłodzie. Gdy przechowujesz go prawidłowo, zachowujesz jego zdolność do walki z zapaleniem, wspierania zdrowia mózgu i ochrony serca. Coś tak prostego jak sucha miska czosnku na blacie może cicho działać jako jedna z najsilniejszych obrony przed chorobą.
Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, proszę napisz w komentarzu numer cztery, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, abyś nie przegapił żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Numer pięć. Chleb. Chleb jest podstawą w większości domów, a jednak jest jednym z najczęściej nieprawidłowo przechowywanych produktów. Wiele osób chłodzi chleb, zakładając, że zachowa się świeży na dłużej. Ale ten nawyk cicho niszczy zarówno jego jakość, jak i bezpieczeństwo. Naukowcy zajmujący się żywnością odkryli, że chłodzenie chleba przyspiesza proces zwany retrogradacją skrobi. Wtedy cząsteczki skrobi rekrystalizują, zamieniając chleb w suchy, twardy i pozbawiony składników odżywczych. Ale większy problem polega na tym, że ten proces może stworzyć idealne siedlisko dla pleśni i mykotoksyn, substancji powiązanych z rakiem, uszkodzeniem wątroby i upadkiem neurologicznym. Gdy chleb wchłania wilgoć w zimnym środowisku, zaczyna się pocić wewnątrz opakowania. Ta wilgoć żywi mikroskopijne grzyby, szczególnie gatunki Aspergillus i Penicillium. Te pleśnie wytwarzają mykotoksyny niewidoczne gołym okiem, które zostały bezpośrednio połączone z zapaleniem mózgu i utratą pamięci u starszych osób. Możesz myśleć, że usunięcie spleśniałej części bochenka czyni go ponownie bezpiecznym, ale toksyny mogą rozprzestrzeniać się znacznie dalej niż to, co widać. Każdy plasterek może nieść śladowe ilości szkodliwych związków, które powoli gromadzą się w organizmie. Chłodzenie chleba zmienia również jego skład chemiczny, osłabiając naturalny błonnik, który wspiera trawienie i kontrolę cukru we krwi. Cząsteczki skrobi twardnieją, zmuszając układ trawienny do cięższej pracy, aby je rozłożyć. Często prowadzi to do wzdęć, zmęczenia i niestabilnych poziomów glukozy. Dla starszych osób zarządzających cukrzycą lub schorzeniami serca może to cicho pogarszać zapalenie i stres oksydacyjny, kluczowe czynniki zarówno raka, jak i demencji. Zamiast chłodzenia, chleb powinien być przechowywany w chłodnym, suchym miejscu w temperaturze pokojowej. Trzymaj go w przepuszczalnej torbie, takiej jak papierowa lub lniana, a nie plastikowej, która zatrzymuje wilgoć. Jeśli kupujesz więcej chleba niż możesz zjeść w ciągu kilku dni, zamroź go w szczelnych porcjach. Zamrażanie zachowuje świeżość i zapobiega rozwojowi pleśni bez zmiany struktury chleba. Gdy jesteś gotowa do jedzenia, opiekaj lub ogrzej plastry delikatnie, aby przywrócić ich teksturę i smak. Zwracaj również baczną uwagę na rodzaj chleba, który kupujesz.
Wysoce przetworzone białe pieczywo często zawiera konserwanty, które mogą przedłużyć okres przydatności, ale mogą również podrażniać jelita i szybko podnosić cukier we krwi. Wybieraj odmiany pełnoziarniste lub na zakwasie. Są bogatsze w naturalny błonnik, probiotyki i składniki odżywcze, które wspierają zdrowie serca i mózgu. Chleb był częścią historii ludzkości od tysięcy lat, na długo przed istnieniem lodówek. Przechowywanie go naturalnie nie tylko czyni go bezpieczniejszym, ale także honoruje sposób, w jaki miał być spożywany, świeży, odżywczy i dający życie. Małe nawyki takie jak ten robią dużą różnicę z czasem. Jedzenie, które jemy codziennie, albo nas leczy, albo szkodzi. A coś tak prostego jak sposób przechowywania chleba może przechylić tę równowagę w stronę zdrowia lub choroby. Chroń swój umysł i ciało, trzymając chleb poza lodówką i dając mu opiekę, na którą zasługuje. To, co wydaje się małą zmianą dzisiaj, może być jednym z najpotężniejszych kroków w kierunku zapobiegania tym samym chorobom, które pozbawiają ludzi pamięci, witalności i spokoju. Końcowe myśli. Kończąc ten film, poświęć chwilę, aby pomyśleć, ile z tych pięciu produktów, ziemniaków, cebuli, pomidorów, czosnku i chleba, leży teraz w Twojej lodówce. Większość z nas chłodzi je z przyzwyczajenia, wierząc, że chronimy swoje zdrowie, podczas gdy w rzeczywistości cicho robimy coś odwrotnego. Sposób, w jaki przechowujesz jedzenie, wpływa na znacznie więcej niż świeżość. Wpływa na Twoje ciało, Twój mózg i Twoje długoterminowe samopoczucie. Rak, demencja i inne przewlekłe choroby nie dzieją się z dnia na dzień. Są wynikiem lat małych, powtarzających się wyborów, takich jak sposób gotowania, jedzenia i przechowywania naszego jedzenia. Każda decyzja albo wzmacnia ciało, albo je osłabia. A piękno tej prawdy jest takie, że oznacza, że wciąż masz kontrolę. Nigdy nie jest za późno, aby zmienić nawyki i się chronić. Trzymając te produkty w temperaturze pokojowej, zachowujesz ich składniki odżywcze, ich naturalne obrony i równowagę, którą zamierzyła natura. Zauważysz, że twoje posiłki smakują lepiej, twoje trawienie się poprawia, a twoja energia jest bardziej stabilna. Co ważniejsze, będziesz chronić swój mózg i komórki przed stresem chemicznym spowodowanym niewłaściwym przechowywaniem. To nie są skomplikowane procedury medyczne. To proste, praktyczne kroki, które każdy może wykonać. A dla starszych osób te małe zmiany mogą zrobić niezwykłą różnicę w ogólnym zdrowiu. Spędziłaś życie opiekując się innymi. Teraz nadszedł czas, aby zadbać o siebie w najprostszy, najmądrzejszy możliwy sposób. Dziękuję, że dołączyłaś do nas dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie.
Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której nauczyłaś się dzisiaj i jak planujesz użyć tego w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się nimi dzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli spodobał Ci się ten film i uznałaś go za pomocny, proszę polub, subskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrych treści, które informują i inspirują. Dziękuję za oglądanie i czekamy na zobaczenie Cię w następnym filmie.